Najważniejszą częścią działalności Fundacji Pomóż Im jest prowadzenie Białostockiego Hospicjum dla Dzieci. Bardzo ważne jest, by wyjaśnić, na czym polega prowadzenie takiego hospicjum. Nawet badania to pokazują, że jeżeli ktoś słyszy słowo hospicjum, kojarzy to z pewnym miejscem, w którym niestety ludzie, w tym przypadku dzieci, umierają. Natomiast u nas jest zupełnie inaczej. Jest to hospicjum domowe. Dzieci nie przebywają w żadnym miejscu konkretnym, jednym, tylko po prostu w swoich domach w województwie podlaskim i do tych domów dojeżdżają, przede wszystkim dojeżdża sztab medyczny, tak, zespół medyczny Fundacji Pomóż Im, czyli lekarze, pielęgniarki, rehabilitanci, ale także psycholodzy, asystentki rodziny, które załatwiają takie różne codzienne sprawy, albo na przykład organizują dzieciom urodziny, i pracownik socjalny, a także, jeżeli ktoś potrzebuje, osoby duchowne. U nas głównymi podopiecznymi, takimi stałymi, są dzieci z chorobami wrodzonymi, z chorobami genetycznymi, neurologicznymi, z zespołami różnymi. O tym na pewno dużo więcej mogli powiedzieć lekarze. Drugą ważną działalnością fundacji jest opieka nad Kliniką Pediatrii, Onkologii i Hematologii Uniwersyteckiego Dziecięcego Szpitala Klinicznego w Białymstoku. Czyli pomoc personelowi tej kliniki, a także wsparcie duże pacjentów i rodziców, którzy tam się znajdują. Opieka medyczna jest świetna w tej klinice. Wystarczy zapytać o to rodziców, którzy tam są. Jest to bardzo dobra klinika. Natomiast fundacja wprowadza tam swoich wolontariuszy, którzy wchodzą na oddział i te dzieci, które tam przebywają wiele tygodni, czasem po prostu w ciągu nawet, bo mają akurat terapię, zabawiają, dostarczają rozrywki, pozwalają im zapomnieć o tym, co się dzieje, tak? O tej rzeczywistości bolesnej i takiej też kompletnie niedziecięcej, no bo dziecko, które się zamyka w sali i ono tam kilka tygodni musi przebywać, no to jakby jest sprzeczne w ogóle z jakimkolwiek pojmowaniem dzieciństwa. W tym roku akurat ukończyliśmy budowę placu zabaw. Plac zabaw, który jest specjalnie pod tym szpitalem, tylko dla tych pacjentów onkologicznych. Są tam schody, takie, że oni wychodzą ze swojego oddziału i prosto schodkami, nie przechodząc przez żadne inne miejsce, wchodzą na ten plac zabaw. No i mam nadzieję, że będzie służył im przez lata. Nawet jeżeli nie mamy koronawirusa, nie mamy epidemii, to one i tak muszą unikać bardzo infekcji. Więc najlepiej, żeby w swoim środowisku przebywały, no i jeżeli jest taka możliwość, będą wchodziły na ten plac. Przede wszystkim świeże powietrze, ruch, tam oczywiście są jakieś zabawki, natomiast nawet jeżeli można wyjść na ławkę spokojnie, w bezpiecznej przestrzeni porozmawiać z kolegą czy koleżanką, przeczytać książkę, a także ci rodzice mogą wyjść z tych sal.
No to jest zupełnie inne życie. Także z tego projektu jesteśmy też bardzo dumni i też mieliśmy spore wsparcie innych fundacji i świetnie, że ten projekt się udał. Te prezenty są przykładem takiej jednej z akcji, którą fundacja robi z otoczeniem. Aktywizuje darczyńców, a jest wiele osób, które chętnie pomagają. To jest akcja Nie tylko święty daje prezenty. Dzieci, rodzeństwo podopiecznych hospicjum piszą listy do świętego Mikołaja, które publikujemy. Osoby wpisują się po prostu na darczyńcy, na listę i spełniają te życzenia i szczerze powiem, że ponad 70 było tych prezentów w tym roku i one się bardzo szybko rozeszły. To jest taki przykład takiej bardzo fajnej akcji, gdzie widać, że ludzie mają dobre serca, że jeżeli im się wskaże jakąś drogę i ona jest taka oczywista, pewna, no to naprawdę daje to kapitalne efekty i mamy dokładnie takie prezenty, jakie te dzieci sobie wymarzyły. Jeśli chodzi o pomoc dla rodzin, dla podopiecznych, czy też pomoc, która trafi na oddział onkologii, to najlepiej wejść na naszą stronę pomozim.org.pl. Tam jest wiele możliwości pomocy, bo niekoniecznie musi to być pomoc finansowa. Może to być wolontariat, może to być ufundowanie konkretnej rzeczy na konkretny cel, może to być współpraca przy jakiejś organizacji jakiegoś wydarzenia w sensie edukacyjnym. Jest tam naprawdę dla każdego coś, co naprawdę istnieje mieści się w jego możliwościach. O tak.